Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie w poniedziałek. I tutaj na dzień dobry zaczynamy film od razu przy klatce dla królików, która jak widać jest pusta. Za chwilę Wam opowiem tutaj, co wydarzyło się z królikami. Przejdźmy od razu do ptaków, żeby to za długo nie trwało. Tutaj w klatkach z przepiórkami nic wielkiego się nie wydarzyło. Tutaj będę je niedługo przekładał znowu inaczej. Tutaj te kurki faraonki sobie wyjadą, pójdą na inne klatki. Po prostu zamienię je miejscami, gdzieś dodam, gdzieś odejmę. I tak to tutaj na szybko wygląda. Tutaj Niemiec atakuje Polkę. <laughs> I tutaj jest ta grupka właśnie polsko-niemiecka. No i Andalus, który dostanie ekstra kury, bo te jego kury tutaj są trochę zajechane. I on sam je obrabia na spoko, 4 sztuki. Dołożę mu przynajmniej dwie. A ile faktycznie, to się okaże. Tutaj mamy klatkę z Chińczykami, tu mi padły dwa koguty. No i te Chińczyki sobie raczej wrzucę do białych i srebrnych, żeby razem tutaj sobie biegały. Mam trochę pisklaków takich kolorowych, także później coś tam się z nimi wymąci. Tutaj sobie tak przelecę te klatki szybko. I o, tak to wygląda. No i tak, tutaj przejdziemy sobie do klatki z królikami, która jest pusta. Jeszcze Wam powiem, że tutaj na dniach mam do klucia 60 sztuk faraona od takiej znajomej Helen. No i zobaczymy, co ten wsad pokaże. No a ja już Wam tłumaczę, co dzieje się, co stało się z królikami. No i jesteśmy w stodole, a w stodole, jak widać, powstały w końcu kojce dla królików. No i tak to wyszło. Tutaj jeszcze niektórych trzeba pododawać deskę, żeby nie wyskakiwały. Ale tutaj mamy dwie sztuki z ostatniego miotu baranki. Dwie już zostały sprzedane. Ta niedługo pojedzie do kolegi i ten samiec też zostanie sprzedany. Tutaj została nam ta jedna łaciata samiczka, też od baranki, z jej poprzedniego miotu, tego wcześniejszego.
A no plan był taki, żeby ją zostawić, więc jest. Ta druga niebieska samica wczoraj została sprzedana. No i ją tutaj tak sobie na razie mam. Tutaj mamy barankę. Kojce są trochę większe. A miał tutaj ojciec wszystkie zrobić tak, a coś tam nie wyszło. Zrobił po swojemu i wyszło tak, jak jest. No. Wyszło tak, jak jest. No te kojce są trochę większe niż miały być. Spoko, niech już tak jest, jest dobrze i gitara. Ważne, że w ogóle chciało mu się tutaj coś zrobić. No i pomogło mi to bardzo mocno. Tutaj jest jeden z nowych nabytków. Samica czekoladowa białoucha. Nie wiem, jak to po polsku będzie się lepiej nazywało, bo tutaj to będzie chocolate white ear. I tutaj ta samica tak sobie siedzi. Tutaj mamy samca niebieskiego. Muszę podościelać im, bo skończyła mi się słoma. <laughs> Zabrakło mi snopka na takie konkretne ścielenie. No ale tutaj jest ten samiec. Tutaj jest kolejny nowy nabytek. Samiec, ojciec tego, który mi wcześniej zdechł. I to jest Chocolate Otter, czyli wydra czekoladowa. Nie wiem, czy to się jakoś inaczej będzie nazywało po naszemu, ale tak się tutaj nazywa. I tutaj mamy czekoladową samicę. W Polsce będzie chyba Hawana. A to się nazywa Vienna Mark, tak jakby był wiedeński, naznaczony wiedeński, coś w tym stylu. I tak do końca nie wiem, czy to jest niebieska, czy to jest jakaś stalowa, czy coś w tym stylu. Ale przez to, że ona ma niebieskie oko i białą plamę na nosie, to nazywa się, ma znaczenie wiedeński. Ona jest najbardziej płochliwa ze wszystkich. I teraz ta białoucha i tutaj Hawana są pokryte. Planowo miały być pokryte tylko te dwie, ale ja sobie tą samicę wrzuciłem do mojego tego pierwszego samca. I zająłem tu się innymi sprawami. Ją raz pokrył, przypilnowałem, że no, nic się nie dzieje, ona nie jest jakaś tam agresywna, nie skacze po nim i tak dalej. No i mówię, tutaj pozbieram sobie jajka czy coś, a w międzyczasie ta Franca wskoczyła do nich. No i zamiast dwóch są pokryte trzy, także gratuluję, Daniel. Super wyszło. Właśnie tego mi potrzeba, żeby trzy samice mi się okociły. No ale już stało się i trudno. Ogólnie teraz będę wszystko sobie karmił i trochę tutaj ogarniał sobie temat przepiórek. No ale kojce wyszły tak.
I już za czymś to wygląda. Tu będę nabudowywał klatki jeszcze na bobwhite'y, na pary. I potem zajmę się tutaj doprowadzaniem wszystkiego do porządku. Więc tak, tu są bobwhite'y. Jak widać, jajeczko już leży, bobwhite'y zaczynają tokować. No, słabo. Tu już się panowie ganiają znowu, ale to w tej grupie normalne. O, trochę lepsza ostrość. Tutaj saranki, bobwhite'y i przepiórki IB. Więc tak to tutaj się prezentuje. A no, tak to się tutaj prezentuje. Klatki będziemy ogarniać na dniach. Tu są kaczuszki, 3, tutaj przyciąłem skrzydła, bo uciekała. O, chciałem wam pokazać, że kaczka ma 4 jajka, ale nie ma tych jajek. A, dobra, jajka są przykryte. Kaczuszka ma 4 jajka. O. Także pięknie tutaj to wygląda. Ona sobie je zakryła. Tu już się też coś dzieje w tym gnieździe. Jajka jeszcze nie ma, ale jest wymoszczone. Takie tam skrzynki zostały zbite, trochę nawet za duże. To połowa tego byłaby dobra, ale to się sprawdza, no nie? Kaczuszki sobie tutaj wchodzą, ładnie są przykryte, kaczora później się odizoluje. Kaczkom pisklaki raczej zabiorę, jak się wyklują, żeby tutaj bałaganu sobie nie narobiły z tymi małymi. Tak wyglądają przepiórki 6-tygodniowe. Tutaj w sobotę bodajże przyjedzie pan po 20 sztuk. No nie? Tutaj zaraz im dościelę, żebym nie musiał chodzić po mokrym. No i będziemy te przepiórki tutaj sobie ważyć, zapisywać, oglądać co jest co. I fajnie. Także tak one tutaj się prezentują. One sobie wyjadą do klatki. Jedną mam zrobioną, także już sobie tutaj coś będę mógł podzielić. A tu kolejna grupa. O. Te mają bodajże 3 tygodnie, czy coś w tym stylu. No bo bajty, jak słychać, ładnie już się zatokowanie biorą. Tu im tam groć rozdzielę, żeby miały więcej miejsca. Bo to już też taki czas na nie. Tu mamy karzełki. Karzełki już się dobrze niosą. Bobwhite'y pojadą do klatek, a karzełki na kojce bobwhite'ów.
Muszę saranki gdzieś kupić, ale problem jest taki, że ich nie ma. I tak, i tutaj mamy nioski. Zostały dwie, czubatka zdechła i zdechła jedna nioska, został kogut tylko, czubatek. I tutaj mamy kurczaki. Ja już je wrzuciłem. One mają bodajże 7 tygodni, dobrze mówię? A, bo były tydzień starsze od, mówcie mi, od przepiórek. One boją się tych kul, to się kulą, ale się przyzwyczają i będzie gitara. Nie zauważyłem, żeby kury je tutaj jakoś lały, czy ganiały i tak dalej. Nic takiego nie ma miejsca. Jedzenie znika, woda znika, więc one tutaj sobie funkcjonują dość dobrze. Mimo wszystko. Teraz tak. Tutaj jest klatka z tą resztą młodych bobwhite'ów. One też będą poparowane. Tutaj sobie pójdą na kojce, gdzie jest dżungla. Tam jest i spoko, i super. Ten burdel się w końcu ogarnie. Tu przeniosłem sobie kiedyś drewno, bo tam są te kojce, ale <clears throat> wszystko się przesunie w drugą stronę i to drewno się wykorzysta właśnie na klatki dla bobwhite'ów i dla... No i kolejne klatki będzie trzeba budować na nioski, więc spoko. W końcu tutaj zaczyna to wszystko w miarę funkcjonować i wyglądać. I tak, no i tutaj mamy klatkę z wiernymi przepiórkami. Tutaj są celadonki, no nie? Celadonki będę oglądał, wszystkie zbędne koguty out. Celadonki sobie wymieszam, tak żeby z dwie klatki tutaj sobie opróżnić. Przez ostatnie zimna trochę mi spadła nieśność. Nie wyglądało to dobrze ostatnio, no ale już powoli znowu te przepiórki zaczynają tutaj z tym jajkiem lecieć. Tak to się prezentuje na ten moment. No i tutaj mamy czerwone. No nie? Tutaj mamy czerwone. I jest fajnie i super. I klatka tutaj do skończenia. Właśnie muszę przykręcić taki sam właśnie kosz do wody rynny. I ta klatka jest funkcjonalna. I jechać i nie pytać i następne. Tak więc spoko. I tutaj sobie jeszcze stanę, bo film już będzie znowu długi. Tak tym kadrem sobie go skończymy. Przy okazji dziękując Wam wszystkim za śledzenie tego kanału i że dzięki temu on może rosnąć. Mam nadzieję, że film przypadnie wszystkim do gustu. Pozdrawiam, dzięki i cześć.